I siemanko widzowie, i na tańceczku razem z widzkami będziemy przechodzić jako ja, jako hunting z Miry dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie i zobaczymy, jaka jest zdolna Mira, żeby przeżyć te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. W ogóle tutaj, w ogóle tutaj widać moją tutaj taką tą, ale szkoda, bo chciałam tutaj być na odcinku. I tak jesteś na odcinku, ale widzowie, to nie jest, bo i tak tego nie widać. No, tak, my sobie biegniemy, żeby zdobyć, yy, ja w sumie chyba wezmę jedzonko, bo jedzonko też jest mega ważne. Nie wiesz, zrobisz od nowa. Widzowie, ja nie będę już robić od nowa, bo ja już drugi raz tutaj wchodzę, bo po prostu najpierw był serwer bez, bez moich y, widzek, okej. To jest, o, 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 to jest takie fajne, to jest węgielek. No please, no widzowie, jeśli ja mówię, że nie, to poproszę, żebyście mnie nie, po prostu nie zmuszali do tego, bo to ejejku, o! Nie jestem, jesteś, uwierz mi. No ale dobra. Eee, ale jakbym chciała być na odcinku gdzieś... I tak jesteś, ale, ale i tak jesteś na odcinku przecież, mówię, ale widzki mnie nie wierzą, no jej, no, no dobra, no. O, ale w takim tak nie chcę, więc tak, o, no, pięć osób. Jak rozumiem, rozumiem. Tak, jedzonko, jedzonko, jedz, jedzonko. Dobra, tak, my idziemy na poszukiwania. Tak, to noc już się zbliża, czemu tak szybko? Hej, hej. He, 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 hej, czemu tak szło? A to tam powinna być skrzynia, więc my sobie tam pójdziemy. Zostało raczej już będzie teraz noc, yy, więc to troszkę ze mną w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Oczywiście. O, bandaż. No to czemu ona nie żyje? Tak, poproszę, tak poproszę. Tak, yy, bierzemy, tak, o nie pomocy. Uratuję, uratuję cię. Czekaj, czekaj, cię. Dobra, tak, tylko wezmę to. Uratuję cię, więc tak, yy, szybko, gdzie ona jest? Gdzie tu? O nie, tu jest wilk jakiś. Wezmę węgielek. A pozdrowisz, pozdrawiam ciebie, fanka me, me, Mereska. Takie, co tam jest jeleń? Dziękuję, proszę bardzo. Eee, proszę bardzo. Eee, tak, tutaj mam jedzenie, które zjem. <laughs> Tutaj mam jeszcze jedno jedzonko. Tu mam węgielek, blacha i to wszystko. Dobra, o, możemy zrobić, yy, jeszcze nie możemy zrobić, to tak, potrzebuję pięć drewien, winkę dam ci rewolwer, naprawdę dasz mi?
Dziękuję bardzo, napiszę. Dziękuję bar-, ba-, bardzo. Tak, ja idę teraz po prostu tutaj, o, tam jest, o, tu jest węgiel w ogóle, widzę. Ja postanowiłam, że będę po prostu dzisiaj wszędzie będę chodzić po prostu, będę tam, będę po prostu wszędzie, będę dzielna, jak Mira w sumie. Tak, tutaj daję to, dobra. Hop, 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 hop. Mamy już czwarty level, wow. Tak, królicza stopa. Chodź tutaj, ja potrzebuję króliczą stópkę. A, dlaczego tutaj tak, wszystkie tak szybko nie żyją, no? Co, co tu się dzieje? Przepraszam. <laughs> Ojejku. A, ja zbieram tutaj ten, a Wicka już wszystko zrobiła. E, tak, tutaj muszę... Króliczą stópkę ja chcę mieć. Królicza stópka będzie tu. Nie, nie ma jej. Okłamałam samą siebie. Tak, zjadam tutaj, mamy tu marchewkę. Dobra. Co możemy zrobić? Ja bym zrobiła to. Na sto procent, bo to naprawdę, naprawdę się przyda. E, widzę dziecko. O, dziecko widzisz? To super, że widzisz dziecko. Ja też widzę dziew-, dziecko. To idziemy. Dziecko, ja też idę, idę. Celam. A masz. Ojejku, nie trafiłam. Ja mnie uratuję, pójdę z tobą. Tak. O, jak dobra, dobra, tak, ja już nie mam tutaj nic, więc tak. Do ataku na nich! A masz, a masz, a masz, a masz! Ojejku, jejku, dobra, to tak. I teraz tutaj jeszcze dwa zostały, widzowie. Ojejku, jejku, ja nie widzę, ile mam życia, bo tu w sumie wic-, ciągle wicki mi piszą. Jejku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Idziemy teraz po dziedziusia. Dzieć, dziedziuś. Odpisz, widzowie, ja nie mogę odpisać, kiedy ja nagrywam. O, dobra, Wicka już wzięła, jak widać. Albo ja? Nie, Wicka. Zaraz sobie sprawdzimy, co mamy w skrzyni. Mamy w skrzyni dobrą siekierę, ale mega. Dobra, ja dzisiaj... Ej, też macie lagi? Ja nie mam. Tak. Dobra, pięćdziesiąt sekund zostało do końca dnia, więc tak, tutaj też mamy, o to nie, tam jest ten wilk, czy sama nie wiem, więc trzeba go pokonać. To jest mój teren, teren mój. <laughs> Tak, biorę to, biorę to. I teraz szybko otwieram skrzynię, kto mnie uratuje? Ja cię zaraz uratuję. To chcę dobrą torbę, ja już mam dobrą torbę. Jeszcze jeden bandaż, serio? Czemu mi tak... Chyba Mira daje szczęście.
Ja cię uratuję. Zaraz. E, tak, ja szybko biegnę, żeby uratować Wickę. Idę uratować Wickę. Ja pi- zaraz napiszę, bo pięć sekund już zostało. Zaraz jej zadam pytanie. Uratować cię? Uratować cię? Jestem Winka, widzę, że zmieniłeś skina. Jest bardzo ładnie. O, dziękuję bardzo. Wicka mówi, że tak. Proszę bardzo. Tak, co tu ja mam? O, mam węgielek, okej. Mam, o, omega, dzięki, proszę bardzo. Tak, co tu mam? Blachę. Tu mam, o, nie, właśnie, tu mam dużo mięsa. O, i muszę sama zjeść, bo a, jest po prostu głodna. A co tu jeszcze mam? A, dobra. I sobie zjem, dobra. To tak. Eee, co możemy tutaj zrobić? Ja bym zrobiła to działkę rolniczą, ale potrzebuję drewienko, więc gdzie ja byłam? Ja byłam e, obok dziecka. Zabuduję do schowania drewna. Dobrze, dobrze, okej, dobra, spoko, spoko. Ojejku. <laughs> E, dwadzieścia pięć sekund mi się wydaje, że... A gdzie? Tutaj zawsze było gdzieś w pobliżu, tam gdzie są te... Mm, latarki. Ale nigdzie tego nie widzę teraz. O, cmentarz, tak jak... O, tu jest wilk. A właśnie, bo trzeba wędkę wziąć. To gdzieś tutaj było. Teraz nie widzę nic, bo jest jakby noc, ja nie mam latarki. A, to, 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 to nasze ognisko. Hmm. O, już dzień. A tutaj są wędki sobie. Okej. O, tam są latarki, to teraz zaraz wam tam, tam sobie pójdę, yy, więc tak. Biorę wędkę. Biorę śrubkę. I chyba widziałam na zewnątrz. O, nie, to było tylko czapeczka. A, ktoś jest ze mną znaleźć drugie dziecko? Ja mogę. Tylko, ja, tylko sekundkę. O, to mi kibelek. Tylko sekundkę. Eee, no, sekundkę. Mhm. Idę sprawdzić, co tu jest. O, śrubka, śrubka. W sumie nic, też mogę. Dobra, tak, widzowie, ja tam widzę, w ogóle widziałam dużo drewna. W ogóle to jest nasze ognisko. Czekajcie, gdzie ja widziałam dużo drewna? No gdzieś tutaj widziałam. No. O, tam w ogóle leży też. Tak, em... Szybko idę po latareczkę. Latarka, dobra, mogę iść. Jestem gotowa! Już biegnę do was. <laughs> Napiszę i idziemy?
Drugie dziecko powinno... A ja nie wiem, gdzie jest to drugie dziecko. A gdzie jest to drugie dziecko? Nie piszę. A gdzie jest? A gdzie jest? Może ktoś wie? <laughs> Ale się każdy nikt nie wie. siedemset czterdzieści metrów, okej. Okay. No, bliziutko chyba. Dobra, pizka idzie tam, znaczy... Przepraszam, że gdzieś tutaj. O, tam jest skrzynia! O ja! O nie, o nie, o nie, o nie! Aaaa! Ojejku, nie to wzięłam! Ojejku, znowu nie to wzięłam. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Dobra, mam. I tutaj jeszcze jest. A masz, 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 a masz! Dobra, udało się. Tu jest dużo, dużo fajnych rzeczy. No to nie. Dobra, otwieramy teraz skrzynię. Widzowie, mega, że tu poszłyśmy. To jest tak dużo fajnych rzeczy. O, bandaż. Okej. Okay. Dzisiaj po prostu mam farta. Tak, otwieramy skrzynię. trzydzieści siedem sekund zostało. Co tutaj mamy? O! No, mi, że trochę to nie pasuje, ale no. No co? Poradzić, no. Dobra, tak, tutaj e, już, dobra, tak, e, wiecie co? Ja idę do domu. Ja, ja idę do ogniska, bo dwadzieścia sekund zostało. I teraz tak, szybko biorę jagód, o, jagódkę, kwiatuszek, biorę monetę. Okej. Ja też. E, to tak, o nie, już jestem dobra, to wybieram, to szybko muszę wziąć moją latareczkę. Znowu nie żyję? Czemu nie żyję? O co tu chodzi? O co tu chodzi? No, no to dobra, tak, co tu ja mam? A, tu mam węgielek. Jeszcze jeden węgielek. Jeszcze jeden węgielek. Ojejku, o, młody niedźwiedź. Niedźwiadek do ogniska. Okej, o, stare radio. Przez żabę. Jak, jak długo nocy, jak myślicie, ile nocy przeżyjemy? Ojejku, mam nadzieję, że dużo. <laughs> O, lisiczkę i jeszcze jedną siódmę. Jestem głodna, mam tu jedzenie? Mamy jedzonko, ale mało dosyć. A tych to trzeba do ogniska dać.
Ty, my, ja myślę, że sto. I na pewno sto nie, <laughs> bo ja dziś nie zamierzam tyle grać. Chyba. Nie wiem. Ale nie za bardzo zamierzam. Nikt na mnie nie ratował, bo za dużo razy umarłem. Nikt nie ma mnie ratować. No dobrze, no jak tak. <laughs> Jejku. Tak jest miła mega widzka, więc... Teraz powiem, że nie chciałam! <laughs> Bądź tak chciałam powiedzieć, że... Ech, no widzki po prostu są mega miłe dla wszystkich. No, oczywiście nie każda, czasami się zdarza, ale no. Dobra, teraz szybko kupuję tą działeczkę. Piszę po, dziec... po dziecko. Po dziecko. Głodna, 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 głodna. O nie, zaczęło padać. O nie, dziś będziemy atakowane. Trzeba jakoś półeczkami się ten. To ja chcę... Napiszę. Ja chcę zrobić półki mogę. Ja, mo ja chcę zrobić półki mogę. Poproszę. Bo ja chcę, żebyśmy mieli taki płotek. Oficer. O, dziękuję bardzo. Eee, dziś nie mogę dziecko, bo dziś... No tak, dziś będziemy atakowane, więc tak, kupujemy półeczki. Tak, ja zrobię tak, że po prostu hop, hop. Dziecko będzie nie na naszym terytorium, albo dobra, zrobię mu tak, że nie na naszym terytorium, no przecież to jest w sumie dziecko. To tak, to tak trochę nieładnie by... O nie, mogłam trochę bliżej zrobić. To, to trochę nieładnie by było. Ja nie dam rady z kultystami. Hop, dobra, jeszcze trochę półkę, półek i byśmy miało taki dosyć fajny chyba płotek. Dobra, tak. Trzeba, ja teraz po prostu tutaj biorę yy, drewienko, hop, hop, hop. Tu sadzonkę. I idę szybko. Ojej, ojej, ojejku, żaba, żaba, żeby mnie nie zauważyła, widzowie. Właśnie można na pewno umrę, bo, bo to dla mnie trudne. Ojeju. Jak my to wszystko przeżyjemy? Tak, no dobra, no jakoś się da, uda raczej, widzowie. Nie wiem, nie wiem w sumie. To tutaj, dobra, idę jeszcze tutaj. Ja mam trzy bandaże, jeśli co, więc chyba się nawet, jeśli co, to mogę kogoś tam ożywić, <laughs> widzowie. Tak, hop, hop, hop. A w ogóle mogę wziąć tą amunicję, więc mega fajnie, bo idealnie mi się skończyło. Fajne zdecydowanie, ale to jest nie Jabłeczki, zjem jabłeczki i marchewki, może halala. Dobra, to tak, e, mam tutaj drewno. Te drewno zostawiam tutaj na ognisko. Jak dużo drewna w ogóle, wow, wow, widzowie. Bardzo dużo nazbierałam. O, teraz zaraz się ususzy i będzie można je wrzucić do ogniska. O, serio, widzowie, dlaczego? Wicka, nie! Dlaczego? Ktoś ma bandaż. Aha, nie ratujcie mnie, za dużo umarłam. Ale dlaczego wy to zrobiliście? <laughs> No dobrze, no. A ty? Ty? To ty. To, to ty, dobra. Tak, do ataku, na nim. Ojejku, od razu dwójka, ale ja tutaj nie przeżyję. Ojeju, czemu mi nikt nie pomaga? Ale dobra. Dobra, kultysta, kultysta. Hop, hop. O, ja zrobię jeszcze, napiszę, napiszę, napi, napiszę. Mogę zrobić. Albo dobra, widzowie, ja zrobię taki płot, te płotki, bo one mi się wydaje, że bardziej chyba się opłacą. Znaczy, nie wiem, bo póki to fajne rzecz, nie? Ale tak, tak, muszę zjeść marchewki, marchewki, marcheweczki. Są zdrowe. <laughs> Może ja mikrofon sobie bliżej postawię. Nie wiem w ogóle, gdzie ja idę. No powiem to, że ja chcę zjeść marchewkę. O. Ojejku, jeleń, jeleń. Nie boję się cię, jeleniu. Słyszysz mnie? Nie boję się ciebie. Może miałam, może nie miałam racji. A masz ty, jeleniu. A, a już dzień. To uciekaj stąd, ty jeleniu, którego się nie, nie, nie boję. Tak, widzowie, tutaj byłam. Co to było? Jejku, je, no nie, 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 nie. Nie, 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 wilku, zostaw mnie. Dobra. Nie, serio? Dlaczego się nakłada? Powiedzcie mi proszę bardzo. O, amunicja. Nie, wilk nie zauważył, nie. Oczywiście, że wilk mnie zauważył, tak. Winka. Co ty? <laughs> O nie, to jest ten alfa. O, ciasto, ciasto mam! Ciasto! O nie, o nie, o nie, proszę, proszę nie, proszę nie. Mam mało życia. Gdzie jest, gdzie jest nasze ognisko? Czekaj, czekaj.
Czemu mi nie pokazuje, gdzie mamy... Nie gadacie, że nie mam, że nam się to wszystko spaliło. Jakby, że nie mamy ogniska. Nie, mamy, to czemu mi nie pokazywało? No jak mało, jak mało, jak mało mamy. Hop. Gdzie są w ogóle wszystkie dziewczyny? Ojejku. Później poszukam bandażu. Nie szukaj. Ojejku, co to ja mam? To biorę, to zjem. Te sztuczki dam tu. I zrobię półeczki. Półeczki w sumie dobre, do dwudziestu chociażby. Raz. Dwa. Czy napiszę? Ja zrobię półki. Ja zrobię półki. Tak, jeszcze tutaj mamy dużo. O. Oki, tak. Hop. Oki. Hop, siup. Tutaj nie przejdą. Hop. Dobra. Mamy bazę. E, mogę, może jeszcze zrobię? <laughs> Nie tylko jedno. Mamy dziewięć procent ogniska? Nie, nie, to nie chciałam powiedzieć. Ja mam na i ty dwieście procent. Ojejku, czemu mamy tak mało? Nie o to mi chodziło, że wiem tylko to. Ojeju, jeju, jeju, szybko, szybko, szybko. Ojejku, mamy bardzo mało tego. Czemu mamy tak mało? <laughs> Widzowie. Hop, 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 dobra. Pytam, że będzie teraz noc. Ej, tam musimy jakoś ognisko nasze, nie wiem, uratować. pięć sekund zostało. pięć sekund, może się uda. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, uciekam, uciekam, jestem głodna. Wiem, to na pewno. Raz, dobra, tak. Raz, raz. No co jeszcze? Ta sowa, dobra, tą sowę już się radzę tylko załatwić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej, dwadzieścia pięć procent. Co to za muzyka? Trochę taka straszna. Robię jeszcze półeczki, te trzy półki będą się przydadzą, bo tutaj muszę zamknąć. E, tam dziecko, no niestety, no dziecko, no, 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 no. No ale tak to się stanęło, no.
E, tak, e, tutaj i tutaj postawię półkę. Ojejku, no dobra, jakoś to się postawi. Dobra, jesteśmy w bazie. Też będę giga głodna. Dobra, idę sobie, nie wiem, nie wiem, jakąś... Właśnie mówię, że zaraz będę głodna. Szybko! Szybko, jestem głodna! O, królicza stopa. Szybko, szybko, szybko! Królicza stopa będzie ze mną chodzić. No masz, masz ty wilku, daj mi jedzenie, daj mi jedzenie, mówię. Dziękuję, za, że się, że posłuchałeś <laughs> mnie. Jedzonko, jedzonko, jedzonko. Tak, to tak. Yy, idę na takie mini poszukiwania. Widzę, że tutaj zaraz będzie gdzieś skrzynia, widzowie. Mamy dzień dziewiąty. Trochę mało, ale no widzowie, nic nie poradzi. Nagrywasz jeszcze? Tak jest. Tu mam skrzynię. Uda mi się tu wejść? Prawda? Tutaj już widzę, że wicki już tutaj chodziły. Tak, biorę to drewno. Biorę stare radyjko, biorę to. Nie, już mam mało miejsca. Ojejku. Otworzę to. Otwieram to. Włócznie mam. O, widzę, przecież to chyba fajnie. <laughs> Co my tu jeszcze mamy? O, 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 o. Biorę to, to i to poniosę teraz. Dobra, tak, gdzie jest moje, nasz, chciałam powiedzieć nasze oczywiście. Jakby moje, że mój domek, no wiecie, no. Dobra, nieważne, tak krzesło nie chce się usiąść. No i tam. Amunicja, amunicja, juhu. A ma, a jest tutaj coś ciekawego takiego? A, takie coś, dobra, to wezmę to. Uciekamy od tego złego wilka, nie lubimy ciebie, wilku. Eee, no. Napiszcie w komentarzu, a, jaka jest wasza ulubiona gierka na Robloxie, widzowie. Co bardziej wolicie? Wilki czy króliczki? Jestem tego mega ciekawa. Tak, krzesło. Krzesło. Dam to tutaj krzesełko. O, tak jest. Szukajcie bandaży. Ja mam trzy. <laughs> Ja mam trzy. <laughs> Um, oki. Ojej, amunicja. Kogoś uratować. Kogoś urato-, urato-, uratujesz mnie, Winka, please? Cie, cie, ciebie? Dobra. Wszystkich uratuję. I jeszcze jaką... Gdzie? A tam jest, dobra, to biegnę tam.
Ła, żaba, nie bij mnie. Ja ci nic nie zrobiłam. trzydzieści sekund. Muszę zdążyć. To wiem na pewno. Ojejku, obok tego wilka. Czekaj. Ojejku. No i dobrze, to tak może być. Ja to sobie wezmę. Hehe. Hop. Dzięki. Proszę bardzo, nie ma za co. Nie musicie mi nawet dziękować, przecież to po prostu jestem miła. <laughs> Biorę to. O, mam piętnaście? A, myślałam, że mniej. Mm, no dobra, no. To tak. Mm, teraz szybko biegniemy do naszego ogniska. O, tu widzę, że jest dużo jedzonka. Dobra, tak. Y, blacha idzie tu. Mm, aha, już tutaj. O, ja, to ja chcę zrobić to coś, bo to na pewno się mega przyda. E, to jedzonko, jedzonko, jedzonko. Zjem, zjem. Zbieramy na garnek. E, tak. Garnek się na pewno przyda, widzowie. No, jestem tego po prostu pewna. Śrubka, stare radyjko, to, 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 stek. <laughs> Jedzonko, ojejku, jedzonko się nie ugotowało. Jedzonko. Bo daję żarcie. O, i moja królicza stopka. Tak. O, już możemy zrobić. To ja sobie... A nie, jejku, jeszcze dwa drewienka brakuje. E, jeszcze... Już pójdzie po drewno? O, o, jednego drewienka brakuje. Ojejku, dlaczego? Mm, to co w ogóle tam pójść? Nie? Czy ja to mam zrobić? To nie jest szkoła, tylko więzienie dla dzieci. Nie no, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy tęsknicie. O, tam jest sowa! Patrzcie, patrzcie, sowa, sowa, sowa! Piórko? Ech, nie dała piórko, patrz, mega szkoda, szkoda, szkoda! Macie, macie, a macie, a macie? Jest. Liście, postawcie, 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 juhu, mamy to! Dobra, ja teraz wezmę. Hop, hop, hop. I teraz to dam. Hop, hop, hop. Super. Tak, ja teraz e, pójdę po, je, po drewienko właśnie, właśnie. I to drewno wykorzystam na ognisko, widzowie, bo po prostu już mam, ma, mogę, jestem głodna. Oczywiście, że możesz, nie musisz się pytać. Widzowie, już mamy dwunasty dzień, sprawdzę. Ojejku, żaba. O, coś się ze mną stało. Ojejku, jejku.
O nie, moja króliczka spadła. Już nagrywamy długo, więc chyba będziemy już kończyć sobie, więc nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, dużo subików, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Więc widzimy się w następnym odcineczku. Pa, pa!